Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wagi na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema i nazywa się Podkowa. Jeszcze trochę potasujemy i zobaczymy, jakie energie będą chciały się pokazać dla wagi na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I zaczynamy. W przeszłości dziesięć mieczy, teraźniejszość, Królowa Kielichów, przyszłość, pustelnik, karta rada, dwie buławy, środowisko, otoczenie, trzy denary, trudność, pięć kielichów, co zrobić? Cesarz, wynik, wskazówka, osiem, osiem buław. I zaczynamy. Zaczynamy od przeszłości. W przeszłości mamy dziesięć mieczy, czyli jakieś zakończenie. Myślę, że po prostu już dojrzeliście do, do jakiegoś końca. Już jakby wiecie, że jakąś tam drogą nie ma co iść dalej, że coś się po prostu skończyło, coś lub z kimś, jakiś po prostu etap. Może być bardzo przygnębiający, może to być ciężkie doświadczenie, ale dobrze, ponieważ no, macie szansę jakby wyjść już po prostu z tej dziesiątki mieczy i zacząć coś od nowa. Oczywiście to, jak sobie z tym radzicie, z tym końcem, z tym zakończeniem, no to bardzo różnie na pewno będzie wyglądało. Czy się pogodziliście, czy po prostu chcecie już wejść w ten nowy etap. To wszystko dzieje się, pamiętajmy też w umyśle, bo to są miecze, więc ważne jest, żeby się po prostu już od tego odciąć, od tego, od tego poczucia, poczucia takiego właśnie, właśnie jakiejś dużej straty, jakiegoś końca, i po prostu bólu z tym związanego. Oczywiście to może rzutować na teraźniejszość i przyszłość. Więc tak jak mówię, no to w zależności, czy po prostu już zakończyliście ten etap, czy nie. A natomiast w teraźniejszości pokazuje się przepiękna energia Królowej Kielichów, więc myślę, że właśnie jest to może rekomendowana Wam energia. Może już te osoby, które jakby uporały się z tą dziesiątką mieczy, to właśnie w taki sposób już dojrzały, wychodzą do świata, do ludzi z tym kielichem, z otwartym sercem, z czułością, miłością i także z taką czułością, miłością w stosunku do siebie. I myślę, że to jest bardzo ważne właśnie po jakichś takich trudniejszych doświadczeniach, po, po trudniejszych momentach. Może być też tak, że ktoś się pojawia po prostu w Waszym otoczeniu z tym, z tym kielichem i to może być kobieta czy mężczyzna. Um, no, <laughs> ważne jest, tak jak mówiłam też, czy, czy po prostu no, zamknęliście jakiś ten etap, bo jeżeli zamknęliście, łatwiej Wam będzie właśnie wejść w tą energię Królowej Kielichów, a jeżeli właśnie, jeżeli jeszcze po prostu cierpicie jakoś i po prostu cały czas to, cały czas macie to w głowie, tak, te myśli, no to po prostu możecie, może nie być miejsca na tą Królową Kielichów, więc zamykajcie pewne rzeczy. Natomiast w przyszłości pokazuje się pustelnik. Może właśnie potrzebujecie takiego właśnie zatrzymania się, wejścia w głąb siebie, posłuchania po prostu tego, co Wam podpowiada dusza. Może właśnie potrzebujecie znaleźć jakieś odpowiedzi i bardzo dobrze, że szukacie je, tych odpowiedzi w sobie, a nie na zewnątrz, więc tutaj przepiękna jest ta energia. Natomiast karta rada, macie dwie buławy, czyli po prostu y, zamykając już ten etap, bez względu na jaki już jesteście tam, na jakim jesteście etapie tego zamykania y, i wychodzenia właśnie do innych. I tej czułości, pamiętajcie o czułości dużej dla siebie i takim zrozumieniu. Więc myślę, że już jak daliście, dajecie sobie, dacie sobie taki moment zatrzymania, wglądu, no to dobrze jest planować drogę, jaką chcecie iść, co chcecie robić, z kim chcecie też iść w tą drogę. Więc tutaj jest bardzo, bardzo piękna energia właśnie takiego wyjścia, więc po prostu planujcie, nie koncentrujcie się na tej przeszłości, Nie myślcie ciągle o tej przeszłości, tylko po prostu planujcie swoją przyszłość, tak? I bądźcie właśnie tu i teraz. Natomiast wasze środowisko, otoczenie pokazuje się jako trzy denary, więc bardzo pięknie. Myślę, że możecie mieć wsparcie ze strony środowiska. Jest tutaj ktoś z, wasze, z, tego, z waszego środowiska po prostu otwarty na tą współpracę i to na takim właśnie wysokim, fajnym poziomie. Od Was też myślę, że wymagana jest w takim wypadku, jeżeli właśnie tutaj środowisko otwiera się i powiedzmy wyciąga rękę, no to też od Was jest to wymagane, żebyście właśnie dali sobie tą szansę i skorzystali właśnie z tej wyciągniętej na przykład dłoni. Więc tutaj musicie bardziej zwrócić się też, znaczy nic nie musicie, ale warto tutaj właśnie zwrócić się też w stronę innych ludzi, tak? I, i, i podjąć jakąś współpracę. Um, oczywiście, tak jak powiedziałam, no, może ktoś z waszego środowiska może Wam oferować właśnie na, na przykład taką współpracę w jakimś szerszym gronie, a może po prostu ktoś z waszego środowiska, otoczenia jest bardzo zajęty jakimś swoim projektem, yy, który wymaga od niego jakiegoś takiego, jakiejś takiej pracy na wysokim poziomie i współpracy z innymi. A więc myślę, że też może to różnie wyglądać. Natomiast jako trudność mamy tutaj pięć kielichów. Może to być właśnie związane z tą dziesiątką mieczy. Trudność właśnie z pogodzeniem się, z akceptowaniem straty. I właśnie taka rozpacz i taka tutaj tęsknota może też właśnie za, za czymś, co po prostu minęło, co się nie udało. Więc tutaj co zrobić? Macie cesarza. Po prostu bierzcie odpowiedzialność za swoje życie. Myślę, że macie już tutaj dużo odpowiedzi, które płyną z Was, a więc wspierajcie się nimi i po prostu twórzcie to swoje życie, planujcie drogę i dbajcie o to swoje właśnie królestwo, tak? Więc tutaj myślę, że stwórzcie nowe jakieś struktury, jeżeli jest to właśnie potrzebne. Nadawajcie właśnie nowych, nowe struktury swojemu życiu.
Więc bardzo ładnie. I tutaj wynik, czy rada, myślę, że bardziej to wynik, a że może właśnie jeżeli w ten sposób zadziałacie, to wasze życie może przyspieszyć, może jakieś informacje, może coś do was przyjdzie. Ale też może być w was właśnie też takie ciśnienie, że jeżeli właśnie dacie sobie to, pożegnacie właśnie tą, tą przeszłość, pogodzicie się z tą dziesiątką mieczy, już jakby przepłaczecie, to, to będzie wam po prostu łatwiej wejść w coś nowego i może być w was właśnie też takie duże ciśnienie, żeby już działać, żeby robić, żeby coś się zadziało, żeby coś się zmieniło, tak? Więc też taka fajna energia. Ale tak jak mówię, no może też coś po prostu do was już leci i, i po prostu coś jest w powietrzu, tak? I, i może się czegoś dowiecie. Więc bardzo fajnie. A też może to by mówić o tym, żebyście się właśnie zebrali w sobie, tak? Żebyście już nie rozpaczali, żebyście pozamykali te etapy, żebyście wyszli do świata, do ludzi. I tutaj to jest takie też może być ponaglenie właśnie, żebyście w ten sposób zadziałali. Wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy z afirmacją. Zobaczymy, co wagi, na co jeszcze powinny wagi zwrócić uwagę w styczniu. Dobrze. Dbam o siebie w sposób mądry i świadomy. Karmię się dobrym pożywieniem i pozytywnymi myślami. Ruszam się, ćwiczę i czerpię radość ze wszystkiego, co robię. Żyję pełnią życia. Bardzo pięknie, więc myślę, że jeżeli jesteście właśnie w jakichś takich jeszcze ciężkich energiach, tematach, właśnie związanych z końcem i z niemożnością się pogodzenia z czymś, to bardzo właśnie dobrze zwrócić się ku sobie. Tak jak tutaj ta królowa kielichów, też patrzcie w swoje serce, bądźcie dobrzy dla siebie. Dbajcie o siebie właśnie w taki mądry sposób, świadomy. Dobrze się odżywiajcie, ćwiczcie i czerpcie po prostu radość ze wszystkiego. Bierzcie życie właśnie w swoje ręce też, jak ten cesarz. I myślę, że wszystko wtedy przyspieszy, może właśnie też przyjdą jakieś nowe, nowe informacje do Was.
Ym, oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!